I cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale. No i dziś, widzowie, jak widzicie, mamy i króliki i mamy, widzowie, 300 subskrypcji. Widzowie, bardzo wam dziękuję za właśnie za te subskrypcje, za to, że odwiedzacie kanał. No i widzowie, co? Dawajcie pomysły, co zrobić na 300 subskrypcji, czy też jakiegoś live'a, czy też jakąś, nie wiem, czy jakiś specjal, albo coś takiego. Widzowie, piszcie, co myślicie, co zrobić właśnie, jakie macie pomysły na to 300 subskrypcji. No i widzowie, jeszcze raz bardzo wam dziękuję. I dzisiaj znowu, widzowie, odcinek, tak jak było mówione, co wtorek i czwartek. No i tak się dzisiaj to prezentuje. Króliki tutaj na trawie, jak widzicie. Wszystkie 8 królików, niektóre odpoczywają, niektóre jedzą. No i widzowie, mamy też w oddali krowy, jak widzicie. Tutaj za chwilę dodam też z nimi shortsa. No i widzowie, odcinek kolejny będzie we czwartek. A zaraz właśnie, widzowie, przechodzę do kurnika. Jeszcze pokażę wam jedną rzecz. No i widzowie, najważniejsza rzecz w każdym filmie, czyli właśnie, widzowie, tutaj nasz kot właśnie na farmie. No i widzowie, tak się tutaj prezentuje. Tutaj już są, zostały tylko dwie samice. Już samca tutaj nie ma. I jak widzicie, no ciepło im tutaj jest, no bo w sumie lato. Tutaj dwa okna są wszystkie wyotwierane na oścież. Oczywiście, widzowie, woda jest. No a kury się już tutaj powoli zaczynają układać spać. Jak widzicie, już tutaj pierwsze te właśnie stare kury się tutaj układają. Jest godzina 19:25 dokładnie. No i no, tyle ich jest tutaj na grzędach. Jedna kura widzę, że chce być kwoką. No jeszcze nie wiem, czy ją tutaj posadzi, czy co. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale widzę, że już zaczyna siedzieć, więc chyba będzie chciała. Już akurat jajek nie ma pod nią, bo dzisiaj wyciągłem. Coś mi się kamera... O, dobra. No i kury przestają już, widzowie, powoli nieść jajka, bo niosły jajka przez całe, dosłownie, widzowie, całe, no, 7 miesięcy. Widzowie, od początku roku do teraz, do lipca, widzowie, zawsze codziennie było po 15 albo 20 jajek. No i dzisiaj, widzowie, zauważyłem, że jest 6 jajek, więc możliwe, że no niestety znowu będą jakieś teraz przerwy w niesieniu jajek, pewnie też taka dwumiesięczna, bo jak wiecie, kury niosą 300 jajek rocznie, więc no jednak ta przerwa taka dwumiesięczna właśnie trwa z tymi jajkami. No ale zobaczymy, może to potrwa też krócej. Wszystko się okaże. Jak na razie dostają dalej to samo jedzenie, tak samo mają nawet większy ogród, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A w sumie nie wiem, czemu ja zamkłem okno. No i widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Odcinek znów utrzymujący właśnie ten maraton odcinkowy, jakby to powiedzieć, który jest przez ten wtorek i czwartek. Dlatego, widzowie, jeszcze raz bardzo dziękuję wam za 300 subskrypcji. Zostawiajcie dalej subskrypcje i łapki w górę, bo widzowie, może i nawet do końca tego miesiąca uda się dobić znowu 400 subskrypcji. No bo widzowie, wrzucam cały czas, teraz będę wrzucał shortsy, no i w sumie też wrzucam tak samo filmy. Więc no widzowie, wyczekujcie, zostawiajcie łapki w górę, subiki, komentarze i widzimy się już w kolejnym odcinku.